Deszcz. Ciekawe, czy kwaśny. Nie wiadomo, czy kwaśny. Kominy. Zawsze jak widzę kominy, to mnie wkurza, że Polska daje sobie narzucać limity emisji C O dwa i emisji siarki. Węgiel, polski węgiel zawiera siarkę. I ktoś ustalił, że zawiera jej za dużo. Jak się spala polski węgiel w polskiej elektrowni albo w ciepłowni, to jest niedobra emisja, ma być limit. Z jakiej racji my się godzimy na to, żeby nas karać za nasze zasoby? No każdy ma takie zasoby, jakie mamy, akurat mamy zasiarczony węgiel. I niech się pali. Niech się z naszych zasobów produkuje polski prąd. No co będziemy od Niemca kupować albo od Ruska prąd i ciepło brać, a oni będą za granicą spalali swój węgiel, kto wie czy nie gorszy. Nie podobają mi się limity. I władza niesuwerenna, która się godzi na jakieś limity z zagranicy. Limity produkcji mleka. Limity na produkcję cukru, żeby Niemiec mógł wyprodukować i sprzedać u nas, teraz niemieckie torby cukru do Polski przyjeżdżają. Limity połowów ryb na Bałtyku. Kutry zdechły. I to są limity wprowadzane na wodach terytorialnych i na międzynarodowych. Nie wolno dorsza łapać, bo proszę pana, bo my chronimy dorsza, żeby starczyło dla następnych pokoleń. A po co, pytam? Historia świata pokazuje, że jak się wyczerpują jedne zasoby, to człowiek w mądrości swojej wymyśla coś nowego. Anglicy wycięli wszystkie lasy i spalili. No to wtedy zaczęli do maszyn parowych wrzucać węgiel. A jak z węglem zaczęło być krucho, to człowiek wpadł na koncepcję, że możemy palić ropę naftową. Tak jest ze wszystkim, jak konie przestały ciągnąć naszą gospodarkę, były za słabe. To wymyśliliśmy kolejne machiny, wymyśliliśmy samochody, ciężarówki, system autostrad, system kolei. Więc jak zabraknie dorsza w Bałtyku, to albo zaczniemy w Bałtyku hodować inne ryby, albo coś innego przypłynie. Nie należy się martwić wyczerpywaniem zasobów. Zasoby są po to, żeby z nich korzystać. I polski węgiel zasiarczony jest po to, żeby go spalić. Wkurza mnie ochrona środowiska. No proszę zobaczyć, jak ona jest realizowana. Ziemia, taka zielona torba ładna i tu napisane: dla państwa wygody i w trosce o środowisko naturalne została stworzona torba wielokrotnego użytku. Dla jakiej mojej wygody? No nie oszukujmy się, powiedzmy, że dla ochrony środowiska, ale dla mojej wygody to za każdym razem jest nowa torba, którą ja potem wyrzucam bezmyślnie. To jest moja wygoda. A to, no to jest taki pomysł w niejednym sklepie obecny, że dają ci taką torbę w nieskończoność, za pierwszą musisz zapłacić i potem z taką ciudrachą chodzisz, jak już ta ciudracha obrzydliwa nie pasuje ci do ubrania, idziesz na eleganckie przyjęcie, taką ciudrachę przyniesiesz, jak już jest wystarczająco ściudrachana, to ci dadzą nową torbę z łaski. <laughs> To ja te wywalam i każę sobie sprzedać za pięć złotych następną, no.
Kolejny sklep, Ikea, dawali dobre torby, nie? Teraz nie ma. Musisz kupić nędzę jakąś papierową, taką szarą, której mi się ucho urwało od razu, jak do niej napakowałem cegieł. I tu napisali, posadzimy milion drzew. Przeznaczymy na to pieniądze do tej pory wydawane na jednorazowe torby. Czyli ja muszę zapłacić za tą badziewską torbę po to, żeby oni posadzili milion drzew. I oni będą dumni, że posadzili milion drzew za moje pieniądze, tak? A jednocześnie w tych samych sklepach kupuję sprzęt A G D i do każdego sprzętu dostaję dwie książki, takie dwie Biblie. Uwaga, jedna to jest instrukcja obsługi w siedemnastu językach. Tutaj mamy jakieś alfabety hebrajski, arabski, ruski, żebym się chyba zapoznał, jak wyglądają, ale mógłbym taniej przez internet sobie obejrzeć alfabety, tak? A do tego jeszcze gwarancja w siedemdziesięciu siedmiu językach spisana, przy czym mnie by wystarczyła po polsku. Drugi raz, no dobra, mogę sobie po angielsku przeczytać, ale na cholerę jeszcze mi jest po fińsku. I można by jedną, jedyną kartkę z tego wyrwać i dać klientowi. A jakby przyszedł następny i chciał po rusku, to wyrywamy drugą kartkę, albo można by wydrukować. Chrońcie środowisko, nie dodając mi takich wielkich książek. Poczta Polska i trąbka i pocztylion trutu tu, tu, pęczek drutu. To jest wredny monopolista. W kapitalizmie nie znosimy takich sytuacji, kiedy ktoś ma ustawowo zagwarantowany monopol. W dwa tysiące trzecim roku Poczta Polska dostała monopol na dostarczanie wszystkich małych przesyłek do pięćdziesięciu gramów. Czyli pocztóweczki, listy, które do cioci wysyłamy, wszystko wolno dostarczać tylko Poczcie Polskiej. Ale oczywiście w kapitalizmie człowiek sobie wziął ołóweczek, karteczkę porachował i co? I teraz Państwo dostają koperty z przyczepionymi takimi blaszkami. Te blaszki przy kopertach są tylko po to, żeby złamać monopol. Żeby przesyłka, która mogłaby być lżejsza, gdyby nie monopol, żeby ona ważyła powyżej pięćdziesięciu gramów. No i dostają Państwo taki kawał blachy. Stepsy na przykład, tak? Kiedyś Poczta Polska, Telegraf i Telefon były razem, a teraz jedno drugie zwalcza. I uwaga, ponad osiem milionów abonentów telefonów. Jeżeli tylko połowa z nich dostaje taką blaszkę, to to już jest dwieście ton blachy pociętej na takie kawałki miesięcznie. dwieście ton blachy, które ktoś przewozi z miejsca na miejsce niepotrzebnie, a potem co z tą blachą? No wyrzucamy to do kosza, bo na cholerę nam taka blacha. Przecież nie będziemy z jedną blaszką lecieli do skupu i recyklingu. Poza blaszkami dostają Państwo też rachunek z niepotrzebnym notatnikiem, tak? Z elektrowni albo od tych, co nam wodę dostarczają. Powsadzane różne śmiecie do koperty, które trafiają do śmietnika. To jest ekologiczne społeczeństwo? To jest sensowne, żeby był ten monopol?
Jesteśmy w Polsce, przed polskim urzędem, w tym przypadku Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. I kto jest w Polsce najważniejszy? Stoją trzy flagi. Która jest zawsze najważniejsza? Ta, która jest po środku, tak jak w sali tronowej król siedzi po środku, a na lewo i prawo laufry albo żona, córka i tak dalej. I kto jest tutaj w Polsce najważniejszy? No Unia, flaga unijna po środeczku, a Polska z boczku sobie powiewa i NATO też troszkę z boczku sobie powiewa. Jeśli ktoś mi nie wierzy, że tak jest wszędzie, niech się przespaceruje i obejrzy, albo niech wyciągnie z kieszeni swój nowy paszport, ja właśnie odebrałem. I co ja tutaj widzę? No Unia Europejska u góry, a Rzeczpospolita Polska pod spodem dopiero. Tak wyglądały paszporty krajów kolonialnych. Tak wyglądały paszporty Brytyjskiej Wspólnoty Narodów. U góry było napisane, że brytyjska, a pod spodem godło kolonii. A w środku? A w środku to już, proszę Państwa, jesteśmy wszyscy kryminalistami. Zdjęcia nam robią jakieś izometryczne, czarno-białe, każą zdjąć okulary, wytrzeszczyć się, łbem nie ruszać, lewy profil, prawy profil, środeczek i jeszcze zbierają odciski palców. Czy my wszyscy jesteśmy kryminalistami, żeby nam zbierać odciski palców? Co to za gadanie, że to jest dla mojego bezpieczeństwa? Ja sobie nie życzę, żeby ktoś moje odciski palców zbierał. No jak już sobie tego nie życzę i to mnie wkurza, to jeszcze mogę się rozweselić w tym, co w środku. Wizytówka Rzeczypospolitej, takie obrazeczki, które ogląda urzędnik jakiejś ambasady, zanim nam wbije wizę. Myśli sobie, cóż to za kraj Polska? Chłop po gumnie idzie, bez butów, kijem się podpiera. Tam dalej seria wozy drabiniaste mają, nie mają samochodów, mają wozy drabiniaste. Kolejne. Tutaj jeszcze gdzieś jest ciuchcia. Nie mają normalnej kolei, tylko ciuchcie, a zajmują się wypasem łowic. Tu baca chodzi, owce pasie. Tak Polska wygląda. Kraj kolonialny w ramach Unii Europejskiej. W Unii się uchwala, pieczęcią urzędową zatwierdza, że marchewka to jest owoc. Też z powodów finansowych. Że ostrygi i ślimaki to są ryby. Kolejny fałsz dla pieniędzy. Że marmolada może być wyłącznie z owoców tropikalnych, a jak babcia zrobi z czegoś innego, to już nie jest marmolada, zakazane. I jeszcze niedawno koźle mięso zostało baraniną, bo też z jakichś powodów finansowych tak jest urzędnikom lepiej. I co dalej? Dziecko idzie do szkoły. I teraz czego ma się uczyć? Czy ma się uczyć praw obiektywnych, że ślimak to ślimak, ostryga to ostryga, a nie ryba, jedno i drugie? Czy też dziecko powinno się z formalnego unijnego podręcznika nauczyć tego, co uchwalili, czyli bzdury, nieprawdy? Jeżeli dziecko nauczy się w szkole prawdy, A potem pójdzie do pracy. To zaczyna żyć w świecie fałszu. Oficjalnego fałszu. Za dwadzieścia lat zapomnimy, dlaczego ślimak został rybą. Będzie tylko napisane urzędowo, że ryba. No jak napisane, że ryba, no to ryba, synku, ryba, ślimak jest ryba. Kiedyś w książkach pisali co innego, ale ślimak to jest ryba, a marmolady babcia nie umie zrobić. Mimo że umie. A cóż to za budynek? Taki tęczowy. Urząd skarbowy, czyli skarbuwa. Lepiej, żeby mnie nie widzieli, bo nic miłego nie mam do powiedzenia w tej chwili akurat. Kto tam pracuje w tej skarbówce? No proszę Państwa, zaglądałem przed chwilą, Homo sapiens. Taki sam gatunek jak my. Homo sapiens tam pracują. Czyli są na przykład tak samo jak my omylni. I zgodnie z tym, co napisano w Konstytucji, powinniśmy być z tymi osobnikami Homo sapiens my równi wobec prawa. Gdy tymczasem, jak ja spowoduję jakąś szkodę u państwa w domu, przedziurawię państwu telewizor, szybę wybiję, cokolwiek, nieumyślną szkodę czy umyślną, obojętne. Odpowiadam własnym majątkiem za tę szkodę. Muszę państwu zapłacić za wybitą szybę. A jak taki gość ze skarbówy zrujnuje komuś firmę, doprowadzi do kompletnego upadku przedsiębiorcy jakiegoś, chodźmy po zielone. Miejsca pracy zlikwidowane zostaną, facet się procesuje całymi latami i wreszcie po latach dochodzi do wyroku i skarbówka przyznaje rację mu, no rzeczywiście, proszę pana, tu nasz urzędnik, kurna, się pomylił w rachunkach. No tak, no to oddamy panu kaskę. A ja bym chciał, żeby tę kaskę oddawał nie urząd z moich podatków, tylko żeby najpierw zlicytować tego urzędnika i żeby on przez całe lata własnym majątkiem odpowiadał za szkodę. Czyli żeby państwo oddało kasę obywatelowi od razu, a urzędnik potem, żeby państwu oddawał przez resztę życia. Żeby Edward Gierek został zlicytowany, czterdzieści miliardów dolarów długu narobił, źle gospodarował krajem, a był dyktatorem swego czasu. To nie powinien umierać w domku. Ten domek powinno się zlicytować, konta zabrać, wszystko mu odebrać i na głodowej emeryturce powinien dogorywać. Drugi przykład. Sędziowie. Wypuszczają kogoś na warunkowe. I ten gość na warunkowym, recydywista, dokonuje takiego samego przestępstwa albo innego. Sędzia, który go wypuścił z pierdla, powinien odpowiadać za współudział. Bo to on nieumyślnie, ale doprowadził do tego, że ten gość chodził po ulicy i narobił szkody. O, proszę pana, W takim układzie to żaden sędzia nie wypuszczałby na warunkowe. I bardzo dobrze, bo pierwotny wyrok powinien być taki, żeby go w całości odsiedzieć. Dlaczego wyroki są takie, że potem trzeba je przecinać na pół i faceta wcześniej wypuszczać? Kupuj tylko w IKEA. Kup trzy dowolne produkty Winiary. Kup nową Skoda Octavia. Promocja w MediaMarkt. Nowa oferta tylko w Play, pakiet promocyjny w Cyfra Plus i zrób zakupy w Real. Nie w Realu, tylko w Real. Co to jest? Czy to jest język polski? To jest język jakiegoś małpiszona, który polskiego nie zna i się nie chce nauczyć. Małpiszon przyjechał z zagranicy, skolonizował Polskę, otworzył swoją firmę, jest mu obojętne, jakim językiem my mówimy. To jest jego firma i on ją chce mieć w mianowniku napisaną tak jak w każdym swoim języku. Jesteśmy krajem kolonialnym, nie ulega wątpliwości. Olewają kompletnie to, że dzieci we Wrześni, a nasi dziadowie na Syberii gnili w obronie mowy polskiej. Oni, oni wiedzą, że Polska jest krajem takim tycim w porównaniu z nimi. Nie mamy nawet żadnej, ani jednej marki o zasięgu globalnym. Tam jest Szwecja, kraj mniejszy populacyjnie od Polski. Tam jest Finlandia, same lasy. Oba te kraje, w gruncie rzeczy po sąsiedzku, mają globalnego zasięgu marki. Jest Volvo, jest Nokia, a w Polsce co? Mieliśmy kiedyś dawno temu Wyborową. Był przed wojną Krem Nivea. Już nie ma. Mamy tylko wózeczek i do obcego chodzimy na zakupy. I do tego stopnia nas nie obchodzi język polski, że przyjmujemy bezrefleksyjnie to, co nam wywieszą na ścianie Leroy Merlin, Leroy Merlin w oryginale, jak kto zna francuski. Moi znajomi pracują na kasie w tym sklepie, przysłali mi listę nazw, którymi Polak się posługuje, kiedy melduje przez komórkę, gdzie jest i zaraz już przyjdzie do domu z zakupami. Co meldują Polacy? Mam, w, w Merloju jestem, mamuśka. W Lerton Merton jestem. Leroy, Leroy, w Merlin Monroe, <laughs> Carrefour, L'Oreal, Lelę Melę. W Zielonym Obi jestem. Merley, Le Mans, ktoś chciał z francuskiego zajechać, w Castoramie. Lery Mery, Leroy Monton, Elemele, Lelem Melem, Lenor, Royal Merlin, budowlany Auchan mamuśka i Memlę Memlę, mój faworyt.